Witam Was bardzo serdecznie w podsumowaniu ostatniego meczu Wisły Kraków. Meczu niestety przegranego. Przegranego przez Wisłę Kraków. No, można powiedzieć, każda seria się kiedyś kończy. Baliśmy się tego spotkania. Myślę, że każdy w sztabie i w ogóle każdy wiedział, że ten mecz to mogą być prawdziwe schody. Dlaczego? No przede wszystkim wszyscy wiedzieli, jak wygląda boisko w Puszczy, więc teraz nie ma co mówić, że to wygląda jak, nie wiem, pastwisko, bo generalnie chodzi o to, że każdy wiedział, że tak to będzie wyglądało. No była tam też mała wojenka przed meczem, bo tam też się kierownicy kłócili o wymiar boiska, no ale wymiar był no przepisowy, więc no może taki być, że tak powiem, więc tutaj też, no też taka dyskusja niepotrzebna. No, ogólnie no, była atmosfera też jakby między kierownikami, między tak sztabami taka dosyć gorąca. Także tutaj nie było spokojnie na pewno, tak trzeba sobie jasno powiedzieć, ale to są już jakieś te kwestie takie zakulisowe i myślę, że nie będziemy tutaj o nich jakoś specjalnie mówić. Wisła przegrała sportowo. Przegrała. Więc jakby tutaj nie ma co mówić o... To też możemy było powiedzieć o pracy sędziego, że też popełnił parę błędnych decyzji. No na pewno ten rzut karny powinien zostać powtórzony, to wiem, to jest jakby rzecz, która... Tylko no wiecie, to też jest takie gdybanie, co by było, no bo równie dobrze ten karny i tak został trafiony, więc jakby tutaj no to już jest takie, no ale oczywiście był to błąd sędziego, więc jakby tutaj nie ma, no i ogólnie też wiele, mało konsekwencji w jego decyzjach, no ale zostawmy to już, jakby nie chciałbym bardzo atakować sędziego, atakować boiska, bardziej skupiłbym się na tej stronie sportowej, bo czego brakło Wiśle Kraków? No przypomnijmy, że jedyną bramkę dla Wisły Kraków strzelił Borys Moltenis. To jest taka dziwna bramka, taka trochę, no delikatnie mówiąc przypadkowa, no bo Mula strzelał, tak, raczej nie dośrodkowywał tej piłki. No a Borys no, został tak trochę trafiony, czy ten tak, więc było, wtedy była bramka dająca kontakt, no okazała się no jedynie bramką honorową w tym meczu. Ale co mogę powiedzieć, no brakło przede wszystkim finalizacji tych akcji ofensywnych, bo po sytuacji Wisła Kraków troszkę miała, to nie jest też tak, że tych sytuacji nie było. Naprawdę Wisła stwarzała sobie, była często, nie miała problemów w budowaniu ataku pozycyjnego. Gdzieś tam dosyć łatwo, fajnie sobie tą grę też przyspieszała w pewnych momentach. Naprawdę to nie wyglądało źle, jeśli chodzi o budowę. Gorzej to wyglądało, jeśli chcieliśmy tą piłkę gdzieś tam wrzucić.
No, na przykład Villar miał z tym problem, żeby to zrobić dokładnie, choć Villar akurat trzeba powiedzieć, że zagrał dobre spotkanie, tutaj dużo problemów przystwarzał defensorom Puszczy. No ale na przykład Żunka no też gdzieś tam cały czas sprawdzał defensorów właśnie z Niepołomic, ale problem był inny, tylko że te wrzutki były bardzo, bardzo niedokładne, a jak nie wrzutki, no to ten dribbling się zakiwał. Były takie momenty, że się po prostu Żunka potrafił zakiwać, więc albo po prostu za długo czekał, no brakło tego czegoś, brakło tego błysku i chyba to jest też rzecz, dzięki temu straciliśmy punkty, nie? Że po prostu brakło tego błysku w ofensywie. To nie był zły mecz. Myślę, że był to mecz jak mógłbym określić pewnie, słuchajcie, bo to jest też tak, że Wisła w tych innych spotkaniach, w których wygrywała, ona grała naprawdę dobrze. Bo nawet jak pierwsza połowa była taka średnia, no to w drugiej graliśmy naprawdę no już bardzo dobre zawody. To już nie dało się przyczepić. Tutaj niestety, no o ile na pierwszą połowę nie dojechaliśmy, taka jest prawda, no w drugiej wyglądało to lepiej, ale też nie było tego błysku. Też o tym pamiętajmy, nie było tego błysku i myślę, że to jest powód, dlaczego w tym meczu przegraliśmy. No bo pewnie gdyby trochę ta druga połowa była lepsza, no bo tak trzeba sobie jasno powiedzieć, że tego błysku nie było, to pewnie ten remis to tak minimum, a może nawet by się udało wygrać. No ciężko już teraz gdybać, co by było, ale na pewno no można było z tego meczu wyciągnąć po prostu więcej. Myślę, że każdy z zawodników troszkę zagrał mimo wszystko gorzej, bo tak, Borys Moltenis dużo tych błędów. Pomimo że strzelił bramkę, to jednak tych błędów miał pełno, no i przy tej pierwszej bramce Puszczy no miał swój udział, był spóźniony. No i tutaj też Mikołaj Biegański miał trudne zadanie do zrobienia, żeby tutaj coś wybronić. No w zasadzie no, dobre, precyzyjne uderzenie Koja w 24 minucie i mieliśmy 1-0 dla Puszczy. No potem no, ten długi czas, no też ten rzut karny, no były to akurat jakieś argumenty, ale pewnie wielu sędziów by tego rzutu karnego nie odgwizdało, ale akurat no sędzia Lasyk odgwizdał, no i tu jakby no trudno. No ale samo, jak mówiłem, wykonanie rzutu karnego no budzi moje wątpliwości. Potem w 51 minucie bramka dla Wisły Kraków, o której już mówiłem. No szkoda, że nie poszliśmy za ciosem, szkoda, że nie padła ta druga bramka. Choć wiecie, też prawda jest taka, że Puszcza też mogła nas w wielu momentach skarcić.
Bo tam naprawdę oni też mieli kilka jeszcze sytuacji, więc to też jest takie, wiecie, gdybanie, co by było gdyby. No trudno, przegraliśmy, wciąż ta sytuacja w tabeli nie jest zła. Nie jest zła, bo wciąż mamy 45 punktów. Też no, pamiętajmy, że no, Ruch na przykład nie wygrał swego spotkania. Więc jakby też no, nie straciliśmy tak dużo, więc jeżeli, moim zdaniem tak, jeżeli wygramy ze Stalą, wygramy z Ruchem, to tak naprawdę nikt nie będzie o tym meczu pamiętał albo nie będzie mówił, że ten mecz o czymś zaważył, bo jeżeli wygramy dwa następne mecze, to myślę, że każdy wybaczy. Nie można też powiedzieć, że drużyna nie walczyła, bo walczyła, tylko no gdzieś tam brakło też Puszcza, słuchajcie, też nie, żeby też nie mówić, że Wisła tylko zawiodła, Puszcza zagrała naprawdę konsekwentnie. Tutaj trener Tułacz taktycznie myślę, że wygrał z Radosławem Sobolewskim. No bo po prostu miał na ten plan bardzo dobry. Widać, że tutaj analiza była dosyć konkretna Wisły Kraków i to zaprocentowało i oni dzięki temu mogą cieszyć się z 3 punktów. Tak prawdę mówiąc, to myślę, że tutaj też trzeba to docenić, bo oczywiście no, boli nas to, że ta seria, no bo mogło być to już 8 zwycięstw z rzędu, albo chociażby 8 meczów bez porażki, a tutaj jednak no, stało się no, 8 to nawet więcej, bo myślę, że jeszcze w tamtym roku bo z Sandecją nie przegraliśmy, więc byłoby tych meczów nawet więcej, no ale wracając, no, w tym roku w każdym razie byśmy nie przegrali, a tak to no, ta pierwsza przegrana no jest i jest smutno. Ale cóż, no też nie jest tak, żebyśmy rozpaczali jakoś strasznie, no myślę, że po prostu każda seria się kiedyś kończy. Jeżeli miałbym powiedzieć, co zawiodło, bo jeszcze wypisałem sobie kilka takich rzeczy, które mi się nie podobały w tym meczu. Przede wszystkim no, o tych dośrodkowaniach to już mówiłem. No, Żunka, tu trzeba popracować nad tym, żeby te dośrodkowania były lepsze. Również co? No, czasami były błędy w komunikacji między Moltenisem a Łasickim, między Łasickim a Biegańskim. Była też taka sytuacja, gdzie się chłopaki nie zrozumieli, więc to też taka rzecz do dyskusji. No Jaroch też, kurczę, z tymi wrzutkami różnie bywało. Właśnie był aktywny, nie można było powiedzieć, ale faktycznie te wrzutki mogły być lepsze. Inna sprawa jest też taka, bo to też można o tym powiedzieć, że czasami tych zawodników Wisły Kraków było za mało w polu karnym, więc ciężko było też tą piłkę dograć. W pierwszej połowie też za mało strzelaliśmy. Za mało strzelaliśmy z dystansu, to próbowaliśmy naprawdę sobie stwarzać bardzo dogodne sytuacje, a czasami naprawdę trzeba uderzyć, trzeba spróbować, trzeba sprawdzić bramkarza, sprawdzić defensywę. Wiecie, zawsze może być jakiś rykoszet. No tego było moim zdaniem troszkę za mało.
Też, no cóż, no od Luisa Fernandeza moglibyśmy wymagać troszkę więcej. Inna sprawa, że był bardzo pilnowany. Tutaj no naprawdę w pierwszej połowie to w ogóle nie miał miejsca, w drugiej połowie trochę się to zmieniło i też wiele tych zagrań, tak prawdę powiedziawszy, mogło być lepszych, bo wiadomo, że od niego troszkę więcej oczekujemy, ale no też bym się go jakoś specjalnie nie czepiał. No myślę, że Mula tak trochę poniżej tego, co chcieliśmy widzieć, bo dużo niedokładności też no tej jakości z przodu tak dużo nie pokazywał, bo na przykład do takiego Villara no nie mogę się przyczepić, bo myślę, że oprócz tych wrzutek to raczej jestem z niego zadowolony. Rodado, no brakło też tego błysku, nie ukrywajmy. No na pewno też cieszy to, że jest już taki no, powrót Andraszka, bo jednak zagrał w tym meczu, już nie w sparingu, a w meczu ligowym. No, nic tam specjalnego nie pokazał, ale na pewno był to mecz taki no, do statystyk, ale myślę, że jest to też zawodnik do konkurencji, do rywalizacji, więc Rodado też musi się jeszcze bardziej starać, bo być może Zdenek go ze składu może w każdej chwili wygryźć. Czy James Igbekeme zagrał najlepszy mecz? No nie, no nie zagrał najlepszego meczu. Myślę, że to był najgorszy mecz w jego wykonaniu w Wiśle, co nie świadczy, że on był zły. Tylko no wiadomo, że gdyby on zagrał najlepszy mecz w Wiśle, no to pewnie kilka, no więcej tych podań by było z drugiej linii do napastników, do pomocników Wisły Kraków. No tak się stało, zupełnie się stało się inaczej. No tych było kilka dobrych zagrań, było też kilka takich powiedzmy sobie średnich. Także no, różnie można na to patrzeć. No myślę, no braku po prostu dokładności tych zagrań, no naprawdę, bo gdyby ta dokładność zawodników Wisły Kraków była na wyższym poziomie, no to myślę, że mielibyśmy do czynienia przynajmniej z remisem, a może nawet z wygraną, bo ten mecz naprawdę nie był taki mecz, on nie był do końca zamknięty, tak naprawdę do końca każdy wierzył, że Wisła może bramkę strzelić i odwrócić losy tego spotkania. No oczywiście nie stało się tak, ale myślę, że też nie możemy na piłkarzy Wisły Kraków jakoś bardzo narzekać i jak powiedziałem, wciąż ta sytuacja jest dobra. Wciąż ta sytuacja w tabeli nie jest zła i idzie coś z tego jeszcze wyciągnąć i na pewno bym tutaj nie lamentował nad tym spotkaniem. Trzeba wspierać tych chłopaków, przyjść na kolejne spotkanie i liczyć, że po prostu będzie dobrze i Wisła będzie zwyciężać i będzie po prostu Będzie wygrywać, no. Następny mecz Stal Rzeszów 14 kwietnia, no a potem Ruch Chorzów, słuchajcie, Ruch Chorzów święto, no akurat nie na Śląskim, co już zdążyliśmy mówić niejednokrotnie, ale w Gliwicach na Stadionie Piasta myślę, że też będzie fajnie. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Piona.